Najbliższe miasto to Rzeczna Puszcza. Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy. Wygląda na to, że tym razem przepadł na dobre. Ale raczej nie powinniśmy tu zostawać, by sprawdzić to na własnej skórze. Najbliższe miasto to Rzeczna Puszcza. Mój wuj jest tam kowalem i na pewno będzie mógł ci pomóc. Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy.
Dobra, więc tak, ja was witam. No już.
Powodzenia. Nie udałoby mi się dzisiaj bez ciebie.
Idziemy teraz do Rzecznej Puszczy. Chyba tędy, no nie? Tam mamy czarny głaz. Z tego co pamiętam.
Posłuchaj, trzeba ci iść do Samotni i przyłączyć się do cesarskiego legionu.
No.
Naprawdę potrzebujemy takich ludzi. A jeśli rebelianci mają teraz smoka, to generał Tullius jest jedynym, który ich może powstrzymać.
No. A idź. Dołącz do Legionu Cesarskiego, ale ja nie chcę do was dołączać. Ja chcę do tych, do gromowładnych. Pomyślcie, że będę się od nowa zaczynać wszystko. Bo chciałem do was dołączyć. O, gdzie Rzeczna Puszcza, Helgen, Falkret.
Widzisz te ruiny? To Czarny Głaz.
No widzę.
Gdy byłem mały, miałem koszmary o tym miejscu. Na przykład... Chodź. Poczuję się lepiej dopiero w Rzecznej Puszczy. Nie obiło ci się to o uszy? To był Ulfric, jego najbliżsi oficerowie. Tak, przywódca gromowładnych. Twierdzą, że walczą o wolność Skyrim, ale Ulfric tak naprawdę wywołał wojnę, by zostać koronowanym na jego najwyższego króla. Genialny ruch generała Tulliusa. Dowodzi tu dopiero od kilku miesięcy, ale już sporo. Od początku wojny próbujemy. Tym razem generał przechytrzył Ulfrika.
Jak chcecie, to zatrzymujcie.
Potulnie się poddał, więc myślałem, że zabieramy Ulfrika z powrotem do Cyrodiil, ale generał chyba zmienił zdanie. Resztę znasz.
Chodź. O, są te kamyczki takie. I to tak mamy. Maga, to ja nie chcę. Wojownika. Przyjmij znak.
To kamienie przeznaczenia. 3 z 13 starożytnych kamieni rozsianych po całym Skyrim.
Ale to piękne. Patrzcie, aż do nieba.
Wojownik, dobrze.
Do nieba.
Od razu wiedziałem, że nie powinno cię być w tym gronie.
Fajnie wygląda z tym kapturem. Escape oczywiście, Matis, jak to by inny. A może to... Czekajcie, bo gdzieś tu było... Gdzieś tu były wilki.
Słuchaj, jeśli o mnie chodzi, to już zasługujesz na ułaskawienie. Ale dopóki generał Tullius tego nie potwierdzi, lepiej trzymać się z dala od cesarskich żołnierzy i unikać kłopotów, dobra?
Patrzcie, pstrągi. Patrzcie, jakie pstrągi. Gdzieś tu były wilki. O wy. Wilcza skóra. Żelazna strzała. Mało strzał mamy.
Mam nadzieję, że ten smok już
Wilcza skóra się przyda.
zleciał.
No to chodźcie już. Lecimy. Let's go. Poczekajcie. Miksturki. Okej. What?
Cieszę się, że chcesz iść ze mną. Rzeczna Puszcza jest niedaleko.
Teraz się cieszę, że wcześniej chciałeś mnie wygonić, ty. Ty niedobry człowieku, ty. Zajebiście wyglądamy. O, jest rzeczna puszcza. Schowmy łuk, bo tak to trochę nieprzyjaźnie wygląda. Nie, nie rozmawiałem ze Svenem. A to nie ty.
Faendal myśli, że może mi odebrać Camillę Valerius, ale wciąż mu powtarzam, że ona jest moja. Do następnego razu.
O, ten.
Witaj, bracie elfie. Dobrze widzieć znajomą twarz. Rzeczna puszcza nie jest taka zła, jak na wioskę Nordów.
Masz przepustkę?
Nagnaty Szora. Co ci się stało, chłopcze?
Cii, wujku, proszę, nieco ciszej.
Masz jakieś kłopoty?
Wszystko w porządku, ale musimy wejść do środka.
A to jest ten kowal, o kurde.
Co się dzieje? Kto to jest?
To przyjaciel. Właściwie uratował mi życie. Chodź, wyjaśnię wszystko w środku.
Dobrze, dobrze, wejdź. Sigrid da ci coś do jedzenia i opowiesz mi wszystko.
Pierwszy raz w Rzecznej Puszczy? Jeśli szukasz pracy, Lukan z kupca Rzecznej Puszczy to mój tartak.
Co? Czego chcesz od
Niektórzy uważają, że miasto także należy do mnie, ale tak nie jest.
A gdzie idziemy?
Daj spokój.
O.
Władcą tej krainy i tego miasta jest Jarl z Białej Grani.
Zobaczcie, jak ja zarąbiście wyglądam.
Ja tylko płacę podatki.
Mam też lepsze rzeczy do roboty niż słuchanie twoich bajeczek.
Dobra. No. No. Okej. Nadal mam pierwszy poziom. Ale ładne kwiatki.
Wiesz, jestem już zajęta, więc nie wyobrażaj sobie za dużo.
Chcę je. Co ja?
Sigrid, mamy towarzystwo!
A, gdzie ten mierzę? Czy ten talerz się poruszył? Siądźmy se.
Hadvar! Tak się o ciebie martwiliśmy. Chodźcie, na pewno umieracie z głodu.
O, myszka mi się blokowała.
Siadajcie. Zaraz dam wam coś do jedzenia.
No dobrze, chłopcze. Co to za wielka tajemnica? Co tutaj robisz i dlaczego wyglądasz jak po przegranej bójce z niedźwiedziem jaskiniowym?
Nie wiem, od czego zacząć.
A co my robili? Walczyłem z niedźwiedziem.
Wiesz, że byłem przydzielony do gwardii generała Tulliusa. Stacjonowaliśmy w Helgen, gdy zaatakował nas smok.
Smok? To nie do rzeczy.
Tata mówi, że za często zadaje się z nieznajomymi, ale ty wydajesz się w porządku.
Śnieżynki.
Niewiele więcej jest do opowiadania. Smok przeleciał i zdewastował całe to miejsce. Kompletny chaos. Nie mam pojęcia,
O, już będziesz opowiadał dalej, tylko. Broń. Strzał mamy mało. Dobra.
czy jeszcze ktoś przeżył. Wątpię, czy ja dałbym radę, gdybym był sam. Muszę wrócić do samotni i opowiedzieć, co się stało. Miałem nadzieję, że nam pomożesz. Jedzenie, zapasy, dach nad głową.
Oczywiście. Każdy przyjaciel Hadvara jest moim przyjacielem. Chętnie udzielę ci wszelkiej pomocy. Jak powiedziałem, cieszę się, że... Ale potrzebuję twojej pomocy.
Chleb to, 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 to.
Jarl musi wiedzieć, czy że musimy poprosić Jarla Balgruufa z Białej Grani, by przysłał jak najwięcej żołnierzy.
Które mogę zabrać.
Jeśli mu to przekażesz, będę twoim dłużnikiem. Nie ma problemu. Kamień szlifierski ulepszy twój oręż.
Hadvar, naprawdę widziałeś smoka?
A stół możesz...
Dobra. Mamy już swoją misję. A pierwsze. Czekaj, to było coś. O! To jak do garbowania. Skórnice skóra. Cięcia i napasy. Różne. Skóra. Tak. Okej, mamy już tych pasków, trochę sobie przerabiajmy. Starczy. O, nie chcę tego kraść. Kamień szlifierski. Drewno opałowe. Miecz. Czemu broń? A nie mogę. To jeszcze się ulepszymy. Zobaczycie. Przed otworzeniem broni pancerzy. Skórzany. Skórzana zbroja.
Nieźle. Przypominają mi się czasy, gdy stawiałem pierwsze kroki w zawodzie kowala.
O, sztabka stali tu leży. Żelaza. Mogę sobie ją wziąć, ale fajnie. Zrobimy tą żelazną. Żelazna zbroja. Czemu to jest słabsze niż to? Wiecie co, ulepszymy sobie po prostu broń. Teraz jak sądzę. A takie małe kowalstwo w tym odcinku będzie. Żelazny. Żelazny. Miecz, nie.
Okej. 19. A młot bojowy 21. Dobra. Może leży tu coś jeszcze takiego? Warsztat. Przy pancerze wszystkie ulepszenia wymagają. Skóra. Aha. A ja nie mam skóry. Drewno opałowe. O, czekajcie. Kocioł. Szukaj beczka kapusty. Chciałem wziąć sobie drewna trochę i ulepszyć łuk, ale... Ci.
Należysz do mnie!
Wynoszę się stąd.
Ej! Ja nie chciałem z nim walczyć. Ej, co ja zrobiłem? Nie! Nie! Czytaj. Tak. O stary, co to było? Nawet kury nie mogę zabić. O kurde, stal. Stal. A się zląkłem. Użyj kuźnia kowala. Do tworzenia nowych broni. Żelazny.
Weź co chcesz.
Czekajcie, jeśli nie zapisałem, czy będę miał skórę.
Oczywiście w granicach rozsądku.
Tak? A, dobrze, że zrobiłem, bo przynajmniej teraz...
Niech bogowie czuwają nad tobą podczas bitew.
Teraz mogę przynajmniej to... Skóra. Okej. Nie chcę na razie pasków. Albo weźmy, zrobimy tam z 4 paski, no albo 8 pasków starczy. Resztę zostawmy. I teraz... Nie, to nie warsztat, tylko to chyba. Skórzane. Skórzana zbroja. To sobie zróbmy.
Udało ci się stworzyć całkiem dobry pancerz.
I skórzane karawasze. I teraz tak. Tab. Strój.
Skórzana zbroja. Skórzane karawasze. Tunika z pasem. Dobra. Teraz idziemy, bo ja z tego co pamiętam, to był kupiec. I u niego posprzedajmy śmieci. Czy tam jakiś miecz, czy tam coś pozostało.
Cóż, ktoś musi coś zrobić.
Nie wiem, co ci mówi.
Nie chcę nic wiedzieć.
Rozejrzyj się.
Chcę tylko posprzedawać. Te dwie zbroje cesarskie, lekkie buty. Futrzane buty. Zostawmy sobie. Futrzane rękawice można sprzedać. Granat. Kapusta, kawałek sera. Nie. Kirys. Gromowładnych, iskry. Marchewka. Mikstury nie. Onuce. Tarcza, srebrny pierścień. Szaca nowicjusza, może zostawmy. Sztabka stali. Tunika z pasem. Żelazny miecz. Młot bojowy zostawimy. Sztylet. Topór. Mój telefon. Zaraz go przeczytamy, jak zrobię cięcie. Okej.
Przekle...
I co teraz mamy? Mamy 230 zł. A tu widziałem coś, księgę jakąś. Nauczoność nowego zaklęcia. Magia. Moce. Zniszczenie. Płomienie. O.
Złodzieje! Tak jakby i bez tego było się lat.
Może uda ci się przemówić do rozsądku mojemu durnemu bratu.
Nie. Jak chcę się teraz pobawić. Bo wiecie, co zrobimy? Nie wiem, tylko tak się będzie dało. Broń. Jest młot. A miałem polepszyć sobie broń, bo pamiętam, że jeszcze nie ulepszyłem. Słuchaj dupa.
Czegokolwiek zapragniesz. Nice, Mira. Mogę wykuć wszystko, co jest proste i mocne.
To zróbmy. I to zróbmy. Dzięki. Tyle chciałem. I teraz się będziemy wybierać do tej rzecznej pusz. Do rzecznej. O, mogę skapuchę wziąć. Dobra, nie zaciupię tej kury, bo mnie mieszkańcy zjedzą.
Poczekajcie. Ol, ol. Jebudu. A, to. Mhm. Spoko. Pójdę na razie tak, wiecie? Wichrowy tron, biała grań. To chcę. A uwierzcie mi, że to jest bardziej takie bezpieczniejsze niż... Patrzcie! Wilcza skóra, przyda się. Będę robił sobie lepsze zbrojki. W ogóle pasowałoby nabić sobie drugi poziom w końcu i zrobić... Ty, ja nie poszłem gdzieś źle? Ja nie idę do czarnogłazu. Do białej grani mam iść. Kurde, ja idę do czarnego głazu. O, w dupę. Azad. Wiedziałem, że źle poszłem. Nie mam iść tu. Bo mi się skojarzyła misja z czarnogłazu. O, chodźmy tutaj na skróty. Ty, z tego co ja pamiętam, to był olbrzym tutaj. Gdzieś walczyli z nim towarzysze. Tego Q. To mi daj. Q, łuk jednak. Właśnie, mam dwa łuki, mogłem sobie jednego sprzedać. Nie olbrzym, tylko gigant. Właśnie, teraz sobie przypomniałem, że to nie gigant, tylko... Nie olbrzym, tylko gigant. Hep. Patrzcie, w ogóle mi się kondycja nie... O. Patrzcie go. Patrzcie, skurczysynka. No.
Nieźle sobie radzisz. Byłby z ciebie dobry tarczownik.
Kim są tarczownicy?
Nie jesteś stąd, co? Nic nie wiesz o towarzyszach.
No właśnie, nie wiem.
To zakon wojowników. Jesteśmy braćmi. Za odpowiednią opłatą zjawiamy się i rozwiązujemy problemy.
No, i to mnie tu denerwuje. Przyjmij jak strata czasu.
Nikt cię nie pytał o zdanie.
No.
Jeśli masz nas za
Też się. Żelazna strzała.
od siebie, porozmawiaj z Kodlakiem.
Wyglądasz na silną osobę. Chodź do Jorwast i dołącz do towarzysza.
Nie.
Nie będę rozmawiał z żadnym heroldem, bo ja nie chcę do kogoś, kto będzie brał kasę. Ja chcę być bohaterem bezinteresownym. Ty, kuń tu stoi. Nie zaćpią mi, jak sobie go wezmę? <laughs> Ukradnij. Chciałem sobie... A fajnie jest mieć konia.
Szukasz konia? Porozmawiaj z moim ojcem, z Kulwarem.
Dobrze, nie ze skóry. Chodźcie, sprawdźmy, po ile koń jest. Tak z czystej ciekawości. Gdzie jest Skulwar? Kulwar. Ciasto. Dobra, sobie broń. Dzień dobry.
Chcesz porozmawiać ze staruszką? Hmm? Zrobić dobry uczynek?
Nie, chcę Skulwara, chcę konia. Idę stąd, bo nie ma tu nikogo. Idziemy do tej białej grani. A, myślałem. Gdzieś tu z tego, co widziałem na mapie, to było gdzieś tutaj niedaleko olbrzymy. Dobrze idę, dobra. Już myślałem przez chwilę, że źle idę.
Stać!
O, wejrzę się.
Smoki szaleją, więc przejścia nie ma. Bez glejtu nie... Dobra, ale będziemy ci patrzeć na ręce.
O, zobaczcie. O, postęp. Prowincja Skyrim. Biała grań tu jest, to jest Markar, Samotnia, coś tam, Wichrowy Tron. Co to jest w dole? Falkret, a, Falkret, Denkniu. Biała grań jest tutaj.
Zapłacimy, ile będzie trzeba, ale musimy mieć więcej dla cesarskich żołnierzy.
Zaraz. Ja cię znam.
Skąd? Tyle co przyszłem. Jeszcze nic nie zrobiłem, a wy już mnie znacie? Lawendę sobie pozbieram.
Dziecię wojny! Oddawaj pieniądze!
Pieniądze, a nie pieniądze.
Nie mam pieniędzy.
Ja nie mam pieniędzy, a nie pieniędzy. Nauczcie się polskiej mowy. Jeśli jesteście z Polski, to nie macie pieniędzy, a nie pieniędzy.
Mówią, że na Helgen napadł smok.
Jeśli któryś z tych coś tam. Smocza przystań. Mam iść do Białej Grani ze Smoczej przystani. Ej. Ja chcę tam wejść. Yo. Próbowałem wejść przez słupek. Naprawdę to było genialne z mojej strony. Dobra, przeczytajmy sobie, jak się to ładuje. Co mam zrobić?
Dobra.
W takim razie co mam zrobić? Nic?
Co ma oznaczać to wtargnięcie? Jarl Balgruuf nie przyjmuje teraz gości. Cóż, to wyjaśnia, dlaczego strażnicy cię przepuścili.
W takim razie kto to jest?
Podejdź. Jarl będzie chciał z tobą osobiście porozmawiać.
Więc w Helgen udało ci się zobaczyć smoka na własne oczy.
Mhm. No. Nie, nie, tego nie będziemy mówić. Tu.
Naismira! Irileth miała rację! Co teraz powiesz, Proventusie?
Kto jest Irle?
Czy nadal mamy wierzyć w potęgę naszych murów? W obliczu smoka?
Tak.
Panie, powinniśmy natychmiast wysłać wojsko do Rzecznej Puszczy. Jeśli smok czyha w górach, to to miejsce jest najbardziej zagrożone.
Schowaj.
To za prowokację. Będzie myślał, że szykujemy się, by dołączyć do Ulfrika i go zaatakować.
F, F, F.
Dość!
A masz brzydki ryj.
Nie będę stać bezczynnie, gdy smok pali me włości i masakruje moich ludzi.
Patrzcie. Ani jeden profil, ani drugi nie ma. Ładnego.
Irileth, natychmiast wyślij oddział do Rzecznej Puszczy.
Tak, Jarlu.
Proszę o wybaczenie. Muszę wrócić do swojego.
Dobrze.
Tak byłoby najlepiej. Dobra robota. Udało ci się mnie znaleźć z własnej inicjatywy. Proszę, weź to w dowód mojego szacunku.
Ciekawe.
Możesz zrobić dla mnie coś jeszcze. Chodźmy znaleźć Farengara, mojego nadwornego czarodzieja. Zajmował się sprawą związaną z tymi smokami, plotkami o smokach.
Co sobie ziewasz? A to ty? Hep.
Bez sensu takie stanie. Powinniśmy ruszyć na Gromowładny.
No chyba cię coś boli. Mhm, ale to masz bogactwo.
Farengarze, chyba znalazłem kogoś, kto może ci pomóc przy projekcie ze smokiem.
To ja mogę sobie wziąć? Czekajcie, gdzieś tu się...
Idź i przekaż mu wszystkie szczegóły.
Poczekajcie. Zdejmij zaklęcie. Szata. Przedmiot. Skórzana zbroja. Zaklęcie. Klejnot duszy. Już mam zaklęcie. Tak. Dobra, porozmawiajmy z tym.
A więc Jarl uważa, że możesz mi się przydać. Tak, przydał. Gdy mówię kurier, mam na myśli kogoś, kto...
No.
Prosto z mostu, co?
No, gdzie mam iść?
Lubię, gdy ludzie nie zadają zbędnych... Ja, to widziałem.
Porozmawiaj z Farengarem.
Idź do Czarnych Głazów, znajdź tabliczkę. To stary grobowiec.
Czarny głaz.
Może ktoś z miejscowych na pewno zdoła skierować cię w odpowiednim. Cóż, muszę chronić swoje tajemnice zawodowe, czyż nie?
Dobra.
Mam swoje źródła, sprawdzone źródła.
Teraz to jest priorytet.
Wyruszaj do
A więc tak.
Przyda nam się wszystko, co pomoże w walce z tym smokiem.
Czarnych Głazów. Cierpliwość nie należy do cnót Jarla.
Albo smokami.
Do moich też.
Musimy mieć, zanim będzie za późno.
Oczywiście, Jarlu Balgrufie. Chyba znalazłeś mi pomocną dłoń.
Czego ci trzeba?
Tak.
Jeśli mówisz o wojnie, to jestem po stronie Białej Grani. Bez wątpienia generał Tullius i jego przyjaciele z cesarstwa powiedzą ci, że winien im jestem lojalność. Ulfric Gromowładny może nadejść, lecz ten dzień jeszcze nie nadszedł.
Dobra.
Jestem pewien, że się przyda.
A teraz wy. Jeżeli ci się to uda, dostaniesz nagrodę.
Tu tak skończmy.
Biała Grań będzie twoim dłużnikiem.
Jestem zarąbiście ładny. Ta zbroja jest zarąbista. I teraz tak, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, cześć.